Kibice WKS-u 1957 nadal czekają na pierwszą wygraną w łódzkiej czwartej lidze na stadionie Wosiru. Kompletu punktów nie udało się również zdobyć w minioną sobotę, gdyż wielunianie podejmowali SMS AKS Łódź, a szansa na to była jak nigdy, bo gospodarze radzili sobie nadzwyczaj dobrze przez prawie całą pierwszą połowę. Prawie, ponieważ 10 minut przed przerwą nie wykorzystali znakomitej okazji nie tylko na objęcie prowadzenia, ale i na wygranie całego meczu. Po serii błędów łódzkich defensorów bramkarz SMS-u Maciej Humerski musiał się ratować faulem w polu karnym, po którym sędzia podyktował jedenastkę, a golkipera gości ukarał czerwoną kartką. Niestety dla wielunian jego zmiennik Andrzej Rutkowski zanotował prawdziwe wejście smoka, broniąc uderzenie Michała Wójcickiego z 11 metrów.
Cóż można powiedzieć, panie trenerze, o takim meczu? Do 40 minuty, kiedy graliśmy 11 na 11, nigdy do tej pory chyba nie było takiego dobrego wyniku, to znaczy 0-0 w Wieluniu. I wszystko się posypało w momencie, kiedy wydawało się, że powinno wszystko pójść na naszą stronę. Jak pan oceni przebieg spotkania i postawę swoich podopiecznych dzisiaj?
Pierwsza rzecz jest taka, że rzeczywiście mieliśmy dzisiaj duży jeden plus, że mecz graliśmy od początku dużo bardziej konsekwentnie w obronie. Nie dopuszczaliśmy rywala do przyjęcia inicjatywy, do sytuacji. To na pewno jest takim naszym plusem i to było widać. Natomiast to, co się działo później, było taką mam ocenę tego, że zrobiło się nagle tak dobrze i nie udźwignęliśmy tego. Mieliśmy wszystkie argumenty, żeby wygrać ten mecz. Przeciwnik mniej, zawodnik czerwona kartka, rzut karny, stworzone sytuacje. No niestety brakło nam umiejętności, żeby ten mecz wygrać.
Tak już pomyślałem sobie, że teraz poznamy prawdziwą wartość drużyny w drugiej połowie, bo trudniej jest atakować grając 11 na 10 niż się bronić, prawda? I czy ich stać będzie na strzelenie tej jednej bramki. No, jeszcze początek jako taki, tu bramkarz rezerwowy chyba zagrał partię życia, bo takie dwie setki obronił. Zawodnik przeciwnej drużyny, obrońca wybił z pustej bramki. I potem jakby już od tego momentu, jak już by zbadać posiadanie piłki, to tak by przeciwnik grał w przewadze liczebnej.
Znaczy no, sytuacja późniejsza, kiedy padły dwie bramki, to wiadomo, już jest trochę inna ocena tego fragmentu gry, bo wiadomo, że wtedy psychika już po naszej stronie na pewno była wtedy już gorsza, tak? To jest to już inny wymiar oceny. Natomiast tutaj no powtórzę to, że znaleźliśmy się w dobrej sytuacji. Wypracowaliśmy ją, bo trzeba zawodnikom oddać, że pracowali na to, żeby ten mecz wygrać i ta praca była dobrze wykonywana. Natomiast No, gdy już byli tak blisko, no po prostu nam zabrakło.
Oprócz samego wyniku, straty punktów, można się spodziewać, że to będzie taki dołek psychiczny po tym meczu. Czy pan się tego nie obawia, że to może mieć konsekwencje w kolejnych spotkaniach?
Znaczy, no, następne mecze na pewno pokażą, jaki mamy charakter. To będzie taki egzamin dla naszej drużyny. Tak, sensowne pytanie i pod tym kątem należy następne mecze rozpatrywać.
Oby z korzyścią dla drużyny. Dziękuję bardzo.
Dzięki.